Czuję czasem, że te komórki dopiero się odradzają i odżywają, jak, jak zaczynają się ruszać. Ciało, które jest w jakichś takich konsystencjach, wata cukrowa, taka miękkość, ale też ta taka płynność.
Co lubię, co jest przyjemne, że ym, przyjemnie jest być w kontakcie z innymi ludźmi. To jest taki model bycia ze sobą w relacjach,
Poczucie bezpieczeństwa daje takie, to jest taka żyzna gleba do wzrostu jakiejś kreatywności, swobody, zabawy.
który jest niehierarchiczny. I wszystkie ciała, niezależnie od ich własności, niezależnie od ich sprawności, są równorzędnymi partnerami dla siebie nawzajem. W kontakcie dać coś z siebie i wziąć coś, co, co mnie odmieni. No to jest jak przepływ wody, przepływ strumienia. Jak przychodzi na mnie taki obraz właśnie takiego zimowego strumienia, gdzie jest pewna warstwa śniegu, lodu na wierzchu, ale pod spodem jest taka żywa woda.
Jak nie tańczę, to widzę bardzo, jak rzeczy zaczynają się komplikować w moim życiu i nie mam miejsca, żeby je poukładać sobie. Można być blisko też poprzez przestrzeń.
Taniec jest jak słuchanie mojego ciała. Zatrzymuje się, następuje taka zmiana, takie pęknięcie i dopiero ten taniec. Dopuszczenie mojego ciała do głosu zmieniło moje relacje w życiu prywatnym.
Moje ciało, kiedy tańczę, mówi mi to, o czym zwykle nie słyszę. Moje ciało czasami do mnie krzyczy, czasami woła.
Nie zabierając tyle przestrzeni dla wejścia Będąc w pełni sobą, czując się, że jestem dostrzegana taka, jaka jestem. Sama w towarzystwie tych ludzi zaczynam lepiej widzieć, jaka jestem. Myślę o kalejdoskopie albo o takim brokacie w takim żelu zatopionym, na który dzieci patrzą, które jak potrząśniemy, to układa się w inne wzory. Uważnością, która nie jest nadmiernie y, wycofana czy nadmiernie ostrożna. Coś odsłonić, za dużo nie narzucając.